Cześć ekipa. Dzisiaj nagrywamy z Dunajca. Dunajec, Dunajec, Dunajec. Cały Dunajec. I Marcin Osman. I pomyślałem, że jest to idealne środowisko, czyli taki wypoczynek, nic nie robienie, znaczy hobby, bo tutaj trochę się muszę namęczyć, żeby te pstrągi pogonić, że to będzie idealny moment na to, żeby pogadać o hustlingu, czyli zapierdzielaniu, napierdzielaniu, nalaniu mocniej niż kiedykolwiek w życiu to było robione. Czym w ogóle jest to hustle? Idziemy. Pierwsze słowo hustle usłyszałem od Gary'ego Vaynerchuka dobre kilka lat temu. Nie do końca rozumiałem, o co w tym haśle chodzi, więc kopałem, szukałem, kopałem, szukałem. Po pierwsze, żeby lepiej zrozumieć Gary'ego Vaynerchuka. Po drugie, żeby znaleźć lepszą definicję tego słowa, która pozwoli mi ją zrozumieć i zobaczyć, czy przypadkiem nie jest dla mnie to ciekawa rzecz, która wdrożona pomoże mi wnieść mój biznes na wyższy poziom. Kopałem, szukałem, kopałem, szukałem, zobaczyłem, że w dużym skrócie hustling to robienie tego, co trzeba zrobić, aby osiągnąć swój cel. I jest mnóstwo w necie nieporozumień we właściwym zrozumieniu tego terminu. Czyli tak, jeżeli ja komunikuję słowo hustle, to ja rozumiem napierdzielaj, żebyś osiągnął swój cel. To jest hustle. Czyli te czynności, które trzeba wykonać, to jest hustling do osiągnięcia celu. Teraz, jak można realizować cel? Na milion sposobów. Niektórzy realizują swoje cele większym sprytem, inni większym talentem, inni pracowitością. Ja uważam, że nie mam ani talentu wielkiego, no bo do czego? No robię tak dużo różnych rzeczy, że nie wiem, co jest moim jednym talentem. Może kompetencją sprzedaż, jak najbardziej, ale to nie jest talent. To może być predyspozycja. Teraz szukałem w swojej głowie najbardziej intensywnych, nie chcę użyć słowa hardkorowych, no bo hardcore to coś, co mnie zabija wręcz, a mi chodzi o ogromny poziom intensywności pracy w całym moim życiu. Hustlingiem mogę nazwać pracę w restauracji w Londynie, gdzie po prostu zapierdzielałem jak dziki przez 6 miesięcy i zdzierałem średnio parę butów na 1,5 do 2 miesięcy pracy. Hustlingiem mogę nazwać zamknięcie mojego biura poprzedniej firmy w tydzień, gdzie to było biuro, które miało kilkaset metrów, tam było kilkanaście biurek, sprzętu, pierdół, jakieś akwarium półtonowe i tak dalej. Gdzie zostałem zupełnie sam. To byłem na maksa hustlerem, że w tak krótkim czasie, bo goniły mnie terminy zobowiązań, chciałem szybko to zamknąć. Zamknąłem to biuro. Hustlerem szukałem tego w tym roku. Najmocniej byłem w maju, gdzie miałem połączenie biznesu e-commerce'owego, czyli OSM Power, launch projektu szkoleniowego i na maksa dużo konferencji. To był hustling po prostu ja pierdziu.
Hustlingiem również było wydawanie mojej książki Biznes ci ucieka na początku. Czym się ten hustling objawiał? Szukałem każdego sposobu, który pozwoli na to, żebym mógł sprzedać jeden egzemplarz książki, a później drugi, a później trzeci. Szukałem sobie w głowie konkretniejszych narzędzi mojego hustlingu w tym okresie i chyba najbardziej <laughs> hustlerskim podejściem było zapakowanie walizki takiej Ryanairowej moimi książkami Biznes ci ucieka. Miałem jedną książkę wtedy, jeden tytuł. Tam się mieściło około 25 egzemplarzy. Zapakowanie w tą walizkę, zrobiłem sobie mapy księgarni biznesowych, ekonomicznych, marketingowych w Warszawie. Wsiadam w tramwaj i odwiedzenie tych punktów niczym komiwojażer, który wychodzi rano z towarem i tyle, ile sprzeda, to tyle, ile sprzeda. To było na pewno to. I hustling to nie jest styl życia, to jest narzędzie. Bardzo fajnie o tym powiedział Mirek Burnejko w swoim vlogu w tym temacie. Polinkuję wam poniżej. Słyszałem takie stwierdzenie też, że hustling to jest miłość, że hustling to jest oh my god, to jest oh, hustling równa się love. Nie dosłownie. Znaczy ja to rozumiem inaczej. Jeżeli odważyłeś się na hustlowanie, czyli po prostu napierdzielanie jak dziki, najczęściej na początku swojej drogi, no bo zobacz, ja już nie robię tych rzeczy hustlerskich, które robiłem na początku mojego biznesu, bo raz, że ja jestem większy, mam większe kompetencje, umiejętności, mój biznes jest większy, więc nie muszę tego wykonywać. Ale znowu, dzięki kompetencjom, umiejętnościom, zasobom pozyskanym wtedy, mogę teraz tak mocno nie hustlować. Albo mój hustling wszedł na wyższy poziom, bo dalej jest to ciężka praca, ale więcej mądrej pracy w tym jest. Widzę zbyt dużo ofiar, ofiar ludzkich dosłownie, które bazują na mądrej pracy. Work smart, nie? Robert Kiyosaki, work smart. Niech pieniądze pracują na ciebie, nie? Druga grupa, work harder. Pracuj ciężej, ciężko, ciężko. Ale ani jedni, ani drudzy tak naprawdę nie mówią pełnej prawdy. Czemu? No bo raz musisz napierdalać i to jest ta ciężka praca. A raz musisz siąść na kamieniu, dosłownie, popatrzeć w ogień, dosłownie, i pokminić, jak to wszystko ma wyglądać. Bo takich momentów dużego zwrotu, takich dużych zmian kierunku, pivotów startupowych w biznesie u mnie jest niedużo. Jeden, może dwa w roku. A reszta to jest żmudna, powtarzalna praca, gdzie dokładamy kolejny fragment, kolejny fragment, kolejny fragment, kolejny fragment. I teraz, jeżeli ja jestem cały dzień na rybach, to czy ja się hustluję? I tak, i nie. No bo zobaczcie. Spędziłem dzisiaj od 5 rano do 12:30 cały czas w wodzie. Byłem z kolegą. Kolegą przedsiębiorcą. Gadaliśmy o rybach, biznesie, budowaliśmy relacje. Relacje. Najważniejsza rzecz pod słońcem. Kapitał relacyjny.
W międzyczasie puściłem Instastory, odpisałem gdzieś na 4 maile, te ważniejsze, które wymagały szybkiej reakcji i tyle. Wróciłem do domu, zająłem się przez 2-3 godziny córką, pogadałem strategicznie z żoną, czyli wspólniczką w tym przypadku i znów jestem na rybach. I teraz to, że ja nagrywam tego vloga tutaj teraz, a nie robię gonienia za pstrągami, to w mojej definicji, w moim odczuciu również jest hustling. Bo bardzo prosto można by powiedzieć, pierdolę, nie robię. Znaczy, wiecie, o co mi chodzi, że no wakacje, to jestem krótko, trzeba łowić, cieszyć się życiem, carpe diem. No zaraz, ale ja robię to dla mojego biznesu. To wideo nagrane teraz jest kontynuacją dzieła, które rozpocząłem kilka lat temu. Więc teraz ten hustling wideo dla mnie jest w ogóle bezbolesny. No bo mam umiejętności, kompetencje, wiem jak to zrobić, wiem jak to nagrać, więc jak nagrać bez powtórzeń, jak nagrać szybko. Może będzie widać tutaj w szybce, jak to wygląda. Nie widać? Nie, nie widać. Później wam pokażę, jakiego sprzętu używam. Znaczy kiedy indziej, w vlogu specjalnie tym zrobionym. No i widzę ludzi, którzy osiągnęli sukces. Większy, mniejszy, ale taki namacalnie gruby, nie? Że te banknoty się nie mieszczą w tej walizce. I oni mówią tak, hustling to jest zło. Albo gdybym mógł cofnąć czas, to spędzałbym więcej czasu z rodziną, albo bym tak nie napierdzielał, albo bym bardziej dbał o zdrowie. I mają rację. Tylko mówią nie do końca, niepełną prawdę. Czemu? Bo mówią to ze swojego fancy biura, <laughs> mówią to ze swojego fancy samochodu, mówią to ze swoich fancy wakacji. I mówią, że no ja już tego nie będę robił. Tak, bo robili to przez lata. I teraz dzieciaki, wannabesy, początkujący przedsiębiorcy oglądają takie wideo, czytają taką książkę czy artykuł, myślą sobie, ja nie będę pracował ciężko, ja nie będę napierdzielał, ja muszę odpocząć, zrelaksować się. I co? I jakoś ten sukces takim szybko nie przychodzi. Nie znam nikogo, jakiś tam fartów szczęścia, spadku, dziedzictwa, loterii, przypadku, że biznes wystrzelił nieporównywalnie do jakby branży, jest bardzo mało. Wręcz tak mało, że ja tego w ogóle nie biorę pod uwagę, pomijam to. A tych, którzy zapierdzielają przez lata, jest bardzo dużo. Więc znowu, moja definicja na duże pieniądze jednocześnie z dobrym lifestylem, a nie, że dobry lifestyle jest dopiero po dużych pieniądzach, jest taka, że cisnę to, co mogę zrobić. I bardzo ważna rzecz a propos hustlingu. Hustling to nie jest ciśnięcie siebie. To nie jest ciśnięcie siebie. Hustling to jest ciśnięcie pracy, roboty, projektu, nie siebie.
Czyli jeżeli ja miałbym hustlować w biurze, to bym umarł. Bo ja nie jestem stworzony, nie mam predyspozycji do siedzenia w biurze. Więc ja hustluję poza biurem. W kafejkach, w samochodzie, nad rzeką, na telefonie, gdziekolwiek jestem. Nie wiem, łatwo byłoby powiedzieć, że nie nagram wideo, bo jestem z córką. No dobra, ale jest w nosidełku córka, niunia śpi, ja maszeruję, wyciągam kamerę, nagrywam wideo. I to już powoduje, że jestem hustlerem. Powiem hustling. Czyli nakładam wielowarstwowość na moje działania. Nie? Mam nadzieję, że tymi prostymi przykładami pokażę wam, w jakich obszarach możecie również wy hustlować i cisnąć pracę, a nie siebie. No bo ciśnięcie siebie byłoby wtedy, gdybym powiedział, nie mogę zająć się córką, muszę nagrać wideo, bo jak nie, to się będzie koniec świata. Nie. To ja te zasady określam. I dalej, to moje słynne zdanie, już takie słynne zdanie Osmana, nie chce mi się, dlatego to zrobię. Jest przezajebistym zdaniem, przezajebistym przeramowaniem. No po prostu mega. Podobnym przeramowaniem może być też sobie będę z tym ćwiczył, że jak jestem w podróży, to zazwyczaj jak się w podróży je się gorzej. Więc popracuję nad tym, żeby hej, jestem w podróży, więc muszę jeść lepiej. Taki mój eksperyment do przodu. Ale, bardzo ważne ale, którego chyba część z was nie kuma, to jeżeli permanentnie musisz sobie to powtarzać, nie chce mi się, tego to zrobię, to na maksa coś jest źle z twoim scenariuszem życia. Bo to jest zdanie ratunkowe, to jest koło ratunkowe. To nie jest codzienna mantra. Jeżeli chodzisz na treningi już od pół roku i dalej musisz mówić, nie chce mi się, dlatego to zrobię, codziennie, to mamy problem. Jeżeli jest to 2 razy w miesiącu, zajebiście. 5? Okej, jeszcze. A więcej? To jest do zmiany coś. Albo masz pracę, której nienawidzisz i mówisz sobie codziennie, nie chce mi się, ale idę do roboty. No to to jest na maksa coś zrąbane w tym scenariuszu życia, który sobie sam zaprojektowałeś. U mnie też hustling, jeszcze kończąc tak puentą wszystko, to bardzo fajnie to kiedyś opisał Aleks Barszczewski, że ja się czuję jak kierowca Formuły 1, który popyla po tych okrążeniach bzum, bzum, ale później zjeżdża do pit stopu i się regeneruje. I regenerowanie nie musi polegać na leżeniu do góry brzuchem. Regeneracja może odbywać się na przykład przez zmianę aktywności pracowej na inną. Czyli jeżeli ja miałem bardzo intensywny maj pod kątem interakcji międzyludzkich, tysiące, no może nie tysiące, pod 2000 osób na żywo spotkane w krótkim okresie czasu, duże zasięgi, coraz większe zasięgi internetowe, byłem wyeksploatowany kontaktem z ludźmi. Więc wtedy mój hustling przeniósł się na robienie projektów, które nie wymagają kontaktu z ludźmi. Czyli pisanie książek, artykułów, bycie w internecie bardziej niż na żywo. I to jest również ta różnorodność, zmiana, to co rekomenduję w tych eksperymentach, które mi pomagają. Więc znowu, Eksperymentujmy, patrzmy, próbujmy zrozumieć, jak to działa. I jeżeli interesuje cię, jak cisnąć pracę mocno, a nie siebie, jak napierdzielać do przodu, ale się nie zabić, można się wypalić. Można. Jest to permanentne jechanie bez podstoju w pit stopie. To polecam Ci książkę Filozofia Hustle. Wydaliśmy ją właśnie dlatego, aby głębiej pójść w to, czym jest hustling. Więc sobie tą książkę przerób, jeśli dotrwałeś do już tej 13 minuty wideo. Gary Vaynerchuk, tak przez wielu znienawidzony za właśnie hustlowanie, komunikowanie tego, że work hard, work smart at the same time, mówi, że to jest bardzo indywidualna sprawa. On to uwielbia, on to ma w DNA. Nie każdy jest do tego stworzony. Nie każdy będzie Formułą 1. Możesz być sobie swoim polonezem i to też jest okej, pod warunkiem, że nie narzekasz. I teraz, <clears throat> jeżeli dzieje się coś trudnego, musisz znaleźć nową pracę, bo zostałeś zwolniony. Musisz znaleźć pieniądze, bo choruje ci ktoś w rodzinie, ktoś bliski. Musisz coś zrobić, to to robisz. A jeżeli nie, już nie, bo to za ciężkie jest, nie, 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 i mówisz to za wymówką nie potrafię, no to wtedy jesteś leszczem, nie hustlerem. Bo w momencie, gdy trzeba się zmobilizować, nie robisz rzeczy, które muszą być zrobione. Mówisz, a, wolę utonąć, nie będę machał rękoma, bo bym się spocił jeszcze. I to jest ta różnica. To jest ta różnica w działaniu i z tym was zostawiam. I pamiętajcie, jeśli słuchacie porad od kogoś, kto osiągnął sukces mierzony ilością cashu w walizce, ktoś nie domyka, pamiętajcie, że on był hustlerem, ona była hustlerką. On napierdalał po prostu jak dzikus przez lata. Osiągnął sukces i mówi, można się wypalić. Ale mówi to w swoim drogim samochodzie, drogim domu, z walizką pieniędzy i pokazuje trochę inną perspektywę. Ok? No, z tym was zostawiam. Hustlerzy, hustlerki, a może nie hustlerzy, może nie hustlerki. Pozdrawiam i teraz idę przez jeszcze półtorej godziny pogonić te pstrągi, a łowię teraz centralnie pod moim domem. Tu spędziłem całe dzieciństwo. Tutaj, po tych kamieniach biegając. Tutaj. Zarost, bo się nie goliłem o 5 rano. A co? Do roboty idziemy, bo się samo nie złowi. Bardzo mi się chce i <laughs> dlatego to zrobię. Trzymajcie się. Pa, pa!